Analiza indeksów. Witam Państwa serdecznie, zapraszam na komentarz wideo. Przede wszystkim chyba trzeba zacząć od takiej konstatacji, że piątkowe, nazwijmy to rozgrywki koszykowe, nie wypaczyły nam krótkoterminowego obrazu technicznego na indeksie, a stałoby się tak na przykład, gdyby doszło do zanegowania eksponowanej przeze mnie krótkoterminowej strefy wsparcia 2373,78, gdzie między innymi wypadają dwa kluczowe zniesienia 18,6 całego impulsu i 38,2. W tej chwili natomiast notowania przebiegają w okolicy też znanego nam już pułapu cenowego, to jest zniesienie 113%, czyli taki klasyczny filtr cenowy, zanegowanie tej prostej w sumie mało wyrafinowanej zapory podażowej to zapowiedź kontynuacji ruchu w kierunku zniesienia 88,6 całego impulsu podażowego, gdzie wypada też zniesienie 100%, biorąc pod uwagę inny punkt zaczepienia. W każdym bądź razie jest to przedział 2440-45, w rejonie którego też, jak widać, przebiega zielona linia kanału trendowego i tak naprawdę zanegowanie tej właśnie, czy też skonstruowanego w ten sposób oporu świadczyłoby o ponadprzeciętnym wzroście aktywności popytu, co automatycznie powinno przełożyć się na kontynuację ruchu w kierunku no, chociażby zniesienia 88,6 pokazywanego w tej chwili impulsu, to jest poziom 2472, czy też poziomu eksponowanego przeze mnie ostatnio 2490, gdzie między innymi wypada projekcja AB równa się CD, przebiega czerwona median line. Tak więc tych wyzwań, mówiąc w cudzysłowie, dla popytu trochę tutaj widzimy ponad tym przedziałem 2440-45, no ale najpierw trzeba byłoby się właśnie rozprawić tutaj z tym przedziałem cenowym. W kontekście kontraktów, no oczywiście wygląda to bardzo podobnie. W tej chwili, co istotne, notowania przebiegają ponad zniesieniem 88,6, co powinno wzmocnić obóz byków, stanowiąc zapowiedź kontynuacji ruchu w kierunku strefy 2451-56 z negatywnym w ujęciu krótkoterminowym sygnałem technicznym. Mielibyśmy do czynienia dopiero w momencie zanegowania przedziału 2378-84 i dopiero w takim przypadku spodziewałbym się kontynuacji ruchu spadkowego z możliwością szybkiego przetestowania kluczowej strefy wsparcia 2355-59 wraz z tą zieloną przebiegającą tutaj median line. Jeśli chodzi o indeks niemiecki, to na razie, no zresztą zaraz jak się okaże również na przykładzie S&P, mamy do czynienia z takimi wstępnymi sygnałami.
świadczącymi o możliwości wzrostu presji podażowej. Chodzi mi tutaj o naruszenie ważnego oporu Fibonacciego 8670, 8720, a w przypadku S&P chodzi o naruszenie strefy 1720, 23. Te sygnały wymagają jednak jeszcze potwierdzenia i takim potwierdzeniem byłoby zakrycie luki hossy na indeksie DAX i w dalszej kolejności przełamanie ważnej według mnie strefy wsparcia 8505, 8520. Jeśli chodzi o S&P, tutaj musiałoby dojść do przełamania strefy 1689,92 wraz z tą czerwoną median line. Wtedy naruszenie dość istotnego oporu, czy to na S&P, czy na indeksie DAX, w powiązaniu z zanegowaniem tych tak zwanych pierwszych zapór popytowych Fibonacciego, no wygenerowałoby nam już relatywnie silny sygnał techniczny świadczący jednak o możliwości wejścia tych rynków w zdecydowanie silniejszą fazę spadków. Na razie są to tylko takie wstępne ostrzeżenia. Dziękuję bardzo.